Dzień dobry kochani, dzisiaj będziemy robić egg rolls smażone w głębokim oleju. A nadzienie do tego, czyli farsz, to pieczarki, korzonki, <laughs>
Kochanie, nie korzonki. Kiełki!
kiełki, kiełki sojowe. Mam dwie torebki, ale może nie dam dwie, może dam jedną i troszkę.
Zobaczymy, jak będziemy robić.
Tak, mam tu niecałe pół kilograma wołowiny, no i dużo czosnku, dwa, cztery, sześć dużych ząbków czosnku, sól i pieprz.
Czosnek najważniejszy.
I to wszystko, co nam potrzeba. Zabieram się za umycie i pokrojenie pieczarek. Od tego zacznę. No i zabieram się za krojenie pieczarek, ale wiecie co, ja sobie zostawię takie, takie mniejsze, cztery, pięć, bo jutro sobie zrobię pizzę. O tyle mi wystarczy. Odkładam. Już dawno nie jadłam pizzy, a tyle wystarczy i tak.
Oj, żeśmy nie pokazali pizzy dawno.
I teraz je tylko pokroję sobie.
Kochani, właśnie napiszcie, jak lubicie pizzę, jaką pizzę najbardziej lubicie.
Pieczarki. No i czy robicie domowe pizze?
Tak.
Bo ja właśnie przeważnie tylko domowe, rzadko kupujemy. No i teraz pokroję tak dość drobno te pieczarki.
No, jest tego sporo.
No nie, no niecałe pół kilograma. To u nas się nie sprzedaje tak jak pół kilograma, tylko na te poundy.
Pound.
A pound, pound ma ile?
E, czterysta pięćdziesiąt,
Cztery. To tak jak funt.
czterysta pięćdziesiąt cztery albo sześć, coś takiego.
Tak jak funt. czterysta pięćdziesiąt cztery. Niecałe pół kilograma właśnie. Wszystko tak u nas się sprzedaje.
W Anglii jest troszkę inaczej, tu w Kanadzie jest też troszkę inaczej.
Funt chyba też ma tyle, nie?
No, funt jest angielski, jest funt jakiś tam jeszcze inny.
Ale ile gramów ma? Chyba też
No, coś koło tego, czterysta pięćdziesiąt plus minus.
czterysta pięćdziesiąt cztery, ja myślę, że tak ma.
Ja widziałem kiedyś sześć, później cztery. Nie wiadomo, kto prawda mówi.
No nasz ma czterysta pięćdziesiąt cztery.
Najlepsze były właśnie kilogramy i gramy.
Ale, ale wiesz co, jak kupujesz coś, na przykład jakieś owoce, na przykład jabłka, jest cena dziewięćdziesiąt dziewięć centów za pound, czyli czterysta pięćdziesiąt gram, czterysta pięćdziesiąt cztery, ale jak idziesz do kasy, przeliczają na kilogramy.
No. No. No bo w Kanadzie, wiesz co, chyba legalne są tylko.
I pyta, a ile za kilogram? A
Nie, nie, bo w Kanadzie są legalne chyba kilogramy, oni przeszli kiedyś tam.
no tak, ale dlaczego nie jest cena podana w kilogramach, tylko w tych poundach, a przy kasie liczy na kilogramy? To tak troszkę dziwne.
No nie wiem, może nas oszukują.
Trochę nie, nie, bo wiesz co? Bo to taki chwyt kuli ten właśnie konsumenta właśnie, że konsument przychodzi, patrzy dziewięćdziesiąt dziewięć centów.
No.
O, to tanio, a jakby zobaczył, bo to za kilogram będzie dwa osiemnaście, no to już drogo. To jest takie, wiesz, o, oczami się kupuje.
Kochani, wiecie jak to działa.
Tak. Dobrze, kroimy na razie, robimy właśnie pierożki.
Kroimy na razie grzybki. Musimy to wszystko skroić.
I zaraz będę podsmażała. I nagrzewamy naszą patelnię, dajemy oliwę. O, taką porządną łyżkę, może troszkę więcej. I ja zaczynam od... Gdzie mój czosnek? Od czosnku. Damy dużo czosnku. Oj, w tej potrawie akurat uwielbiam czosnek. Tak. I zaraz wrzucę pieczarki. Dosłownie minutka i dodam pieczarki. Ale już muszę zmniejszyć. Już czosnek zaczyna przyklejać. Pora, żeby wrzucić pieczarki. No i to troszkę poddusimy dłużej. Podsmażymy, poddusimy. No, jakieś pięć minut. Dopiero dodamy mięsko. Ja to nawet teraz przykryję. I dusimy około pięciu minut. Minęły jakieś dwie minuty. Odkrywamy teraz i musimy odparować płyny. Dopiero dodamy mięsko. Pieczarki się pięknie podrumieniają, już odparowały płyny. Pora, żeby dodać mięsko.
Wołowinka.
Ja muszę ją teraz tak, o, troszeczkę rozdrobnić. A, była zamrożona, ale już, już jest. Patrz, już się roztąpiło fajnie. No i teraz musimy podsmażyć tą wołowinkę, żeby straciła surowość. Dopiero dodamy kiełki. Ale za chwilę jeszcze przyprawimy solą i pieprzem. Za, oj, za jakieś dwie minutki. I fajnie mięsko się pięknie już podrumieniło, straciło surowość, pora doprawić. Tą łyżeczkę soli, czyli dwie takie połówki. I tutaj już sobie świeży pieprz zmieliłam tak, a trochę więcej jak pół łyżeczki. Jak trzeba będzie, to potem jeszcze dodamy. Wszystko wymieszam i zaraz dodamy kiełki. To mięsko wygląda, że już straciło surowość, tak. Już dobrze wygląda. No i kochani, wrzucamy kiełki. Daliśmy obydwie paczki. Będzie dużo, ale one potem i tak się skurczą, będzie ich mniej. Ja dosłownie teraz przykryję tak na dwie minutki, to szybciej to potrwa. Zaraz stracą objętość. I kochani, pora, żeby jeszcze doprawić. A, mamy takie właśnie sos sojowy w tych, tych, tych torebeczkach.
Nasza ulubiona przyprawa.
Troszeczkę musimy dać. Poprawi smak.
Musi być.
No i paprykę.
Nie lubicie, nie dodawajcie.
Troszkę słodkiej papryki i troszeczkę ostrej, nie za dużo, bo już jest dosyć pikantnie. Ostrej trochę. No i myślę, że to wszystko, co nam potrzeba. Dosłownie minutkę, dwie i wyłączamy. I barszcz gotowy.
Popatrz, jak dałaś sosu sojowego, od razu zapachniało.
Pachnie, nie? On właśnie potrzebny jest.
Mm, bardzo, bardzo.
On podkreśla tak smak.
Próbujcie, kochani.
No musimy odparować troszkę te płyny. Dosłownie jeszcze z dwie minutki, żeby troszkę odparowało. Kochani, próbowaliśmy farsz przepyszny.
Mhm. Pycha.
Wyłączamy. Nawet wezmę go przykryję, ale tak uchylę lekko. A teraz zabieram się za zrobienie sałatki.
Mhm. Bardzo dobre.
O, akurat mam, zobacz, tu w piekarniku wysterylizowałam sobie słoiczki.
Mhm.
Piękne. A tutaj mam taką michę sałaty. Sałatki, surówki.
Kochani, sałatka do obiadu zawsze się przyda.
Surówka, która pójdzie do słoików. Przepis już jest na naszym kanale, tylko troszkę dodałam więcej papryki, troszkę dodałam tej ostrej papryki, jalapeno i troszkę więcej czerwonej, a przepis, jak to robię, to już jest na naszym kanale, kochani.
Jalapeno, tak. Pyszna, pyszna sałatka.
Tak, za chwilkę, no, teraz zrobię sobie sałatkę, napakuję do słoików i muszę pasteryzować, a za chwilkę będziemy lepić pierogi. I kochani, zaczynam robić pierożki egg rolls. Olej się nagrzewa, ponakładam sobie farsz i zaraz będziemy smażyć przy pięknej muzyce. Nie, cztery tylko będą.
Pierwsza partia gotowa.
Tak, i tak wszystkie posmażymy.
No i próbujemy egg rolls. A tam nam się podgrzewa czerwony barszcz, który będzie właśnie do tych egg rolls.
Pierożków.
A tutaj mamy jogurt z sriraczem. Tak na pikantnie.
Próbujemy, kochani.
Mm.
Pierożki.
Mm, mm, mm. Pycha. O, parują.
Mm.
Mm, mm.
Nasze
Ulubione.
ulubione.
Mm-hmm. Pycha.
Mm. Bardzo je lubimy.
Znaczy, czekamy na barszcz.
Czekamy na barszczyk.
Mm.
Mm.
Smacznego, kochani, coś pysznego. Kochani, do tego mamy jeszcze po kubeczku czerwonego barszczu.
Barszczyk najlepiej pasuje właśnie do tych pierożków.
Mm.
Próbujemy. Zdrowie. Wasze zdrowie, kochani.
Smacznego. Smacznego, kochani. Mm-hmm.
Mm. Barszczyk pycha. Pierożka już próbowałem wcześniej.
Przepyszne.
Był bardzo dobry.
Troszkę tego sosu ostrego. Łyżeczką. No.
Być.
Mm, coś pysznego.
Próbujemy.
Mm-hmm. Na razie, kochani, smacznego.
Mm.
Do następnego. Coś pysznego. Mm-hmm.
Przepyszne pierożki. Polecamy. Trzymajcie się.
Mm, pycha. Egg rolls.
Do następnego. Mm, mm, mm.
Oto z tym barszczem. Coś pysznego.